Cześć, z tej strony Karol. Witam Was na moim biegowym kanale. Biegniemy ParkRun. Tak jak ostatnio, tylko ostatnio biegaliśmy w Krakowie. I celem będzie moim też pokazywanie Wam parkrunów, tras parkrunowych. Dzisiaj jest akurat pierwszego listopada i korzystam z faktu, że, że akurat jest, jestem na Podkarpaciu, jestem, mam wolny dzień, wolną w miarę sobotę i przyjechałem na ParkRun w Rymanowie. Jest to o tyle zaskakujące, że na Podkarpaciu tak naprawdę parkruny są tylko dwa, w Rzeszowie i właśnie w Rymanowie. Dziwi mnie, że nie ma w Krośnie, dziwi mnie, że nie ma w Jaśle, ani w innych miastach, więc to jest najlepszy powód na to, no, na to przepraszam was najmocniej, że warto pokazać też bieg w Rymanowie, szczególnie, że Rymanów jest ładną miejscowością, Rymanów-Zdrój konkretnie, to jest ładna miejscowość turystyczna, uzdrowiskowa, więc jak najbardziej zachęcam. Jak nie na bieg, to można coś takiego.
pięć, cztery, trzy, dwa, dwa, jeden. Poszło!
O, jakie mięciutkie nogi dzisiaj. No!
No na razie, cześć.
I po parkrunie. Jeżeli chodzi o trasę, no to płaska, fajna, dużo nawrotów, co mi nie sprzyja. Mm, yy, ale ogólnie no ładne miejsce, ładny park. Te dwa tygodnie wcześniej jakby było pełno liści, to w ogóle byłoby pięknie. Ale dzisiaj niestety już bez liści, więc trzeba było tak zaliczyć. Wszystkim się wydawało, że będzie mało ludzi, ale w miarę się tutaj parę osób spotkało.
Jeżeli chodzi o mój bieg, to już może jak schowam się w aucie i nie będzie wiatru. Jeżeli chodzi o sam bieg, to sprawa wyglądała w ten sposób. No to młodzież wystrzeliła. Ja chwilę myślałem, że ktoś pobiegnie razem ze mną albo przede mną, ale nie, młodzież wystrzeliła i ja biegłem za młodzieżą. Tam blisko cały czas był jeden pan za mną, więc on najbliżej był mnie, że tak kontrolowałem, czy się do mnie nie zbliża. I na drugim kółku dogoni, no na pierwszym kółku przegoniłem te dzieciaki, które tak za mocno wystartowały. No i został jeden najmłodszy, który właśnie mocno biegł z przodu cały czas. Na, po pierwszym kółku miałem około pół minuty straty do niego. No i na drugim kółku zacząłem go doganiać. Tak w pewnym momencie tak poczułem rzeczywiście, że mogę go dogonić. I o ile rzeczywiście planem nie było, yy, chciałem go na chwilę wyprzedzić, i, ale rzeczywiście chcia, nie chciałem wygrywać, no bo no a tak. <laughs> To jak go dogoniłem, to nie, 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 tu nie było żadnej ustawki, tu musiał, tu jak się, jak ten chwilę sobie odpoczął, jak go dogoniłem, nie, nie dał się wyprzedzić. No i już końcóweczkę jak wystrzelił, to do ostatniego nawrotu mi się już nie chciało, już takie e, odpuszczenie było dosyć mocne, że ostatnie parę tych, e, te ostatnie metry rzeczywiście przetruchtałem już, bo wiedziałem, że no spadła gdzieś motywacja i, i już po prostu już chciałem się dowlec. Więc drugie miejsce całkiem fajnie mi się biegło. Jedynie co, to tydzień temu byłem na Grand Prix biegów górskich i przez tydzień nie biegałem i na początku po prostu taka wata w nogach, aż się nie spodziewałem, ale dobrze się pobiegło. Dobra, to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ten kanał będzie bardziej regularny. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam Was na Karol na rowerze. Tam też powinno się za niedługo coś, jakaś regularność pojawić. Więc do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa!